Albo to jest, wiesz, taki, mają taki region, bo wiesz, większość Polaków w Chicago mieszka. Znaczy, jeśli chodzi o Stany, to może, wiesz, mają tam też taki, wiesz, jakiś taki, zamiast Chinatown, to tam masz Kociewie Town, nie?
<laughs> Kociewie Town.
Cześć, tutaj kanał Minimalnie NieMy, z tej strony Oskar, a po mojej drugiej stronie odbiornika znajduje się...
<laughs> Jacek, siemanko.
Tak, a dzisiaj porozmawiamy sobie o świętach nietypowych i za cel bierzemy sobie konkretnie luty. I dzisiaj porozmawiamy właśnie o tym, co nas czeka w lutym tak naprawdę. Jakie będą okazje do celebrowania, jakie może nawet dziwne święta, bo w sumie nietypowe to mogą być dziwne, ale zarówno jakieś przyjemne święta, z którymi będziemy mogli mieć styczność oraz będziemy mogli je obchodzić, a tak przynajmniej w moim wypadku z wielu z tych świąt, czy też międzynarodowych dni, bo tak też się nazywają, nie zdawałem sobie tak naprawdę sprawy. Dobrze, z racji tego, że podzieliliśmy się na takie dwie strony, ja mam tutaj pierwsze 14 dni, a Jacek drugie 14, może 15, nie wiem, czy masz coś w dzień ten przystępny, przestępny?
Nie, nie mam.
Okej, dobrze. W takim razie 14 na 14 i ja tutaj zacznę od 1 lutego. Dzień gumy do żucia, więc tutaj tak naprawdę rodzi się pytanie, bo mam wrażenie, że ludzie dzielą się na dwie osoby. Na te, które tak naprawdę gumę żują 10 minut oraz na tych, którzy zapominają, że mają ją w ustach i potrafią żuć ją tak naprawdę bardzo, bardzo długo. I którym typem jesteś?
To się zmieniało w trakcie mojego życia. <laughs> Wiem, że to nie jest taka istotna rzecz, ale kiedyś miałem tak, że faktycznie pakowałem gdzieś tam 5 tych gum i je memlałem, dopóki nie rozbolała mnie szczęka.
No.
I faktycznie żułem, aż nie czułem tego smaku i tam największą frajdę chyba sprawiało mi to, że mogę gdzieś tam żuchwą machać góra-dół i wcześniej było to tak, ale teraz działa to na tej zasadzie, że przestaję czuć smak, no to cyk do kosza.
Mhm. Mhm. No ja tak samo. Ja ten smak już tak naprawdę przestaję mniej więcej czuć po 10 minutach chyba? Gdzieś tak mniej więcej.
A powiedz mi, jesteś osobą, która wypluwa gumy na ulicę?
Nie, no w życiu.
Dobrze, szacunek.
Nie, nie ma szans. Fuj. Nie, nie, nie.
Wczoraj tak sobie zdałem sprawę, ile tego jest, wracając ze sklepu.
No, dokładnie. Na chodnik wystarczy spojrzeć i co chwilę, nie?
Popatrz. Mhm. No masakra, masakra. Ogólnie nie podoba mi się takie śmiecenie i powinniśmy zrobić tak, jak to jest zrobione w Singapurze. Tu taka mała ciekawostka, aczkolwiek chyba dosyć znana, że tam jest zakaz kupowania gum do żucia, ponieważ właśnie wszystkie chodniki były od tego ubrudzone.
O, to nawet nie wiedziałem o tym.
Tak, i jak na moje powinniśmy zrobić tak samo u nas.
Ciekawe. Okej, no to jest jakieś rozwiązanie. Tylko wtedy mam wrażenie, że mogłoby być jeszcze gorzej z higieną.
<laughs>
<laughs> Dobra, ale to tak trochę smutno. Ale mnie jedna rzecz a propos tego święta smuci, że ja nie potrafię robić balonów.
Przez tyle lat się nie nauczyłeś?
Nie, cały czas. A było kilka momentów, jak dosłownie siadaliśmy na jakichś spotkaniach i ludzie próbowali mnie nauczyć. Nic z tego. Chyba jestem antytalentem jakimś pod tym względem.
No, myślę, że ci się to odbija w innych dziedzinach życia i jestem skłonny powiedzieć, że lepiej nie robić balonów z gumy, a potrafić inne rzeczy.
Mam nadzieję.
<laughs>
Trochę ubolewam nad tym, ale skoro tak mówisz, niech będzie. Dobrze, tym samym przejdę do następnego dnia, które może z samego tytułu nie brzmi ciekawie, ale jego background jest nieco bardziej interesujący. Mianowicie jest to 2 lutego, to Dzień Niedźwiedzia. <laughs> Tak, nie jest to może bardzo interesujące, bo poza tym jest bardzo dużo innych dni tego 2 lutego przypada.
Okej.
Jednak jest to najprawdopodobniej jedna z najstarszych pozycji w takim kalendarzu świąt nietypowych, ponieważ dla naszych przodków niedźwiedź był zwierzęciem magicznym, panem czasu, a stąd mieszkańcy Europy 2 lutego uważnie obserwowali, czy wyjdzie on z nory, zwiastując nadejście wiosny.
Okej, ma to sens.
No właśnie.
Jeszcze biorąc pod uwagę wierzenia ludowe, które gdzieś dawniej się przewijały, to jak najbardziej jestem w stanie uwierzyć, że to faktycznie było mocno istotne dla większej grupy osób.
Dokładnie tak, chociaż gdyby żyli w aktualnym czasie takiego klimatycznego ocieplenia, no to obstawiam, że 2 luty przeszedłby na przynajmniej 2 marca, jak nie może kwietnia. Ale okej. I szukaliby wtedy takiego niedźwiedzia. Dobrze.
Chociaż to i tak ciężko byłoby teraz chyba zaobserwować takiego.
Możliwe, że byłoby ciężko. Dobrze, następny dzień to jest 3 luty. Tak sobie powoli robimy małe kroki. I tutaj jest najpiękniejszy dzień. Ja po prostu chciałbym go świętować, ponieważ jest to Międzynarodowy Dzień Golden Retrievera.
Co?
Tak, jest to no jest świetny po prostu.
<laughs> Ale sztos!
Chciałbym móc sobie spędzić dzionek z takim Golden Retrieverem, ba nawet całe życie chciałbym z nim spędzić, ale po prostu no, umowa najmu jest taka dosyć jednoznaczna i zero piesków niestety. Chociaż mam wrażenie, że gdzieś tutaj w tej zabudowie znajduje się jakiś szczekacz i że gdzieś go słyszę, ale to może mi w głowie mi tak od czasu do czasu dudni, żeby po prostu mieć tego pieska. <laughs>
Wewnętrzny psi szczek.
Tak, <laughs> można to tak nazwać.
No, a tu się zgadzam, też chciałbym mieć bardzo pieska, no ale niestety Domi ma uczulenie na sierść i mogą być tylko psy, które mają włosy. A psy, które mają włosy, to są te małe szczurki zazwyczaj.
Serio?
Ale to też dobrze jest mieć chociaż takiego, nie?
No to prawda, ja też nie mówię, że one nie są fajne i przyjazne.
Nie, jakby nie, oczywiście, ale ja faktycznie ta sierść i to, że one są takie kudłacze, to jest super.
Ja tu bym chciał takiego bydlaka, wiesz, idziesz na spacer i wygląda, jakbyś konia prowadził.
No, no.
<laughs>
<laughs> A to jest świetne, naprawdę. Jak ja za każdym razem, jak wychodzimy, to do Emilii zawsze mówię, o zobacz, piesek, piesek.
Mhm.
Brzmi tak bardzo infantylnie, ale no, po prostu jestem typowym psiarzem.
No ja też i bardzo mi się podoba właśnie, jak się bawisz na przykład z takim, on się gdzieś tam na ciebie rzuci, nawet chyba w głosie słychać, jak bardzo lubię duże psy.
<laughs> Tak, tak. Ja się teraz tak, tak, ja też w ogóle teraz jak dziecko się tak poczułem i mam wrażenie, że taki głosik wydobywam, taki bardzo wysoki z tego względu.
<laughs>
Już tak się podekscytowałem na samą myśl.
No, ja zazdroszczę, od zawsze też zazdrościłem ludziom, którzy mają psa. I na przykład w domu rodzinnym, pomimo że mamy ogród, no to nigdy nie było zgody na początku dziadków, teraz rodziców i tak gdzieś tam bokiem to przechodziło, mimo że na przykład moja mama przez całe życie miała psy, ale po prostu po przeprowadzce do tego domu tak wyszło, że finalnie żadnego nie będzie.
Mhm. Mhm.
A żałuję, żałuję bardzo.
Okej. No, u mnie ja zawsze lubiłem to, że przez bardzo długi czas u mojej babci były pieski. Znaczy był po jednym psiaku, ale no niestety ich los bywał różny, więc było ich kilka.
Mhm.
Ale tak czy siak były po prostu przecudowne i uwielbiałem z nimi spędzać czas.
Ja myślę, że to jest dobre podsumowanie do tego święta. No to chyba większość ludzi coś takiego odczuwa.
Tak jest.
Jakie masz kolejne?
No chyba do jakiegokolwiek zwierzęcia tak naprawdę, ale już
A być może, być może. Oprócz pajączka. To tylko wybrańcy. <laughs>
to chyba tak. Dobrze, dalej mam dopiero 9 luty, więc tu prawie o tydzień przeskakujemy. I to jest <laughs> dzień, który mi się wydaje, że ty możesz bardzo mocno celebrować. Mianowicie jest to Międzynarodowy Dzień Pizzy.
O, i to mi się podoba.
Tak. I czy powiedz ty mi, czy to wtedy wypada, bo zawsze pamiętam, że znajomi zawsze chodzili na ten Międzynarodowy Dzień Pizzy do Pizza Hut. Czy to zawsze wypadało w tego 9 lutego?
Nie, to działa na takiej zasadzie, że bodajże właśnie od lutego do chyba marca albo kwietnia możesz każdego dnia się na taki festiwal udać.
Okej.
Także to nie jest mocno wiążące i akurat ten 9 luty byłby pewnie dobrym pretekstem, żeby się tam wybrać, ale jako tako nie jest to bezpośrednio ze sobą związane.
Mhm. No, no jasne, chociaż faktycznie tutaj bardziej myślę, że niż Pizza Hut wolałbym już jakąś neapolitańską z certyfikatem odwiedzić.
Tak, ostatnio mój brat do mnie napisał, że po zakończeniu studiów, czyli jak on skończy swojego magistra i ja też, a będzie to mniej więcej w tym samym czasie, no bo on robi inżyniera, ja nie, to kupimy sobie F1, nie wiem, czy ktokolwiek kojarzy ten piec, pewnie nie, albo <laughs> Ooni Kodę 16 i będziemy już pełnoprawnie mogli wypiekać pizzę faktycznie w takiej temperaturze, w jakiej powinna być wypiekana.
Mhm.
Co jeszcze o jeden poziom podbije nasze wytwory, wypieki.
Super. No ja w takim razie będę często wbijał na obiad.
Tak, będzie zapro na pewno.
Genialnie, bardzo mi się to podoba. Okej. Przechodzimy do 10 lutego i tutaj mamy <laughs> Światowy Dzień Kociewia. I o co tu chodzi?
Czymże jest kociewie? To się wiąże z kotami, czy to tylko taka sugestia?
Nie, nie, nie. Kociewie to wyjątkowy region etniczno-kulturowy na Pomorzu Gdańskim.
O.
Międzynarodowy Dzień Kociewia ogłoszono w 2007 roku z inicjatywy członków Stowarzyszenia Kultura Kociewia w Starogardzie Gdańskim i lokalnej organizacji turystycznej Kociewie w Tczewie. Ma on na celu promować ten region. Data obchodów odnosi się natomiast do pierwszego zapisku o Kociewiu z dnia 10 lutego 1807 roku. I o ile jest to dosyć takie... Stwierdziłem, że chcę tak podbić taki nieznany region. Ja też jak przeczytałem, co to ma być, ale z drugiej strony śmieszy mnie trochę ten fakt Światowego Dnia Kociewia.
Mhm.
Jakby <laughs> nie mam wrażenia, że jednak na całym świecie jakoś nie obchodzi się tego dnia pod względem celebracji oraz podnoszenia tutaj świadomości ludzi o regionie Kociewia.
Być może kociewianie żyją też na przykład w Nowym Jorku i tam sobie robią małe imprezki kociewiańskie.
Albo to jest, wiesz, taki, mają taki region, bo wiesz, większość Polaków w Chicago mieszka. Znaczy, jeśli chodzi o Stany, to może, wiesz, mają tam też taki, wiesz, jakiś taki, zamiast Chinatown, to masz Kociewie Town, nie?
<laughs> Kociewie Town. <laughs>
<laughs> Myślę, że to mogłoby przejść.
A to dobrze wiedzieć, ja sobie jeszcze doczytam tak z ciekawości, o co dokładnie chodzi i skąd cała geneza tego święta.
Dobrze. Okej, ja pozwolę sobie na tym zakończyć w tym <laughs> wypadku. I właśnie, dla zainteresowanych można poszperać trochę więcej. Dobrze, ale teraz mam 12 luty, więc już powoli zbliżamy ku końcowi mojej części. I tutaj mamy dosyć długą, jeśli chodzi o nazwę, dosyć długie, jeśli chodzi o nazwę święto, ponieważ jest to Międzynarodowy Dzień Dojeżdżania Rowerem do Pracy zimą.
Okej.
Więc każdy, kto tak naprawdę jeździ, idzie z buta, jeździ autobusem, nie wiem, jeździ samochodem, powinien po prostu jak najszybciej, znaczy jak najszybciej, powinien 12 lutego z tego zrezygnować na rzecz wzięcia roweru, przejażdżki. I nie wiem, mi się wydaje, że nawet powinno tego dnia być zwiększona, nie wiem, jakieś płaca, znaczy zwiększone te, o Boże, cena za paliwo i za bilety, żeby zachęcać do tego.
Nie, no to by było niewygodne. Wyobraź sobie, jak jesteś handlowcem w Enerdze i musisz rowerem <laughs> jechać do klienta.
<laughs> Ale to jest spoko. Bardzo, bardzo ładny dzionek.
Myślę, że tak. Jeśli faktycznie ktoś ma możliwość, żeby się przesiąść na rower na przykład z samochodu, bo ma blisko, a po prostu, nie wiem, warunki pogodowe mu nie odpowiadają, no to myślę, że ten jeden dzień można poświęcić, a być może w przyszłości to przyniesie taki efekt, że częściej będzie się z tego korzystało.
Mhm. A faktycznie, wiesz co, jak tak patrzę, to jest to piątek.
Jestem wielkim zwolennikiem.
Wychodzi na to, że ja też tego dnia idę do pracy, chociaż najgłupsze jest to, że nie mam roweru, bo mi ukradli. Więc <laughs> chyba...
Nie przejmuj się, kupisz na piątek nowy.
A, to faktycznie luzik, nie? <laughs> Bez spiny. Dobrze i...
No, ale tutaj podbijam i też jeśli faktycznie ktoś z naszych słuchaczy ma taką opcję, to polecam.
Aha.
Ja miałem przyjemność i czasem nieprzyjemność przez całe gimnazjum i liceum dojeżdżać rowerem do szkoły i jazda w zimę nie jest taka tragiczna.
Tak, zdecydowanie.
Jest fajnie. Kiedyś sobie zrobiłem taki manewr, że odpaliłem Poloneza w wersji z pana Tadeusza <laughs> i sobie brałem zakręty do dropów
<laughs> Do dropów.
w Polonezie. No tak, wiesz, ala dropów. Nie wiem, jak się te przejścia nazywają.
No tak. Okej. Pięknie to ująłeś. A podoba mi się taka wersja 2021.
Tak, i ja mam do ciebie...
No mów.
No, polecam spróbować, ciekawe. A mam do ciebie pytanie, czy ostatnim świętem są u ciebie walentynki?
Nie, to jeszcze nie teraz, ale coś o nich będzie.
Okej.
Dobrze, jeszcze jest dzień przed i on się trochę też ma nawiązanie do 14 lutego, który jest tym sławetnym dniem walentynek. Jest to Międzynarodowy Dzień Prezerwatywy, więc mam nadzieję, że następnego dnia również nie zapomnicie o tym. To przepraszam za ten żart, ale
Pięknie, pięknie.
warto przypominać mimo wszystko. Także tak, dochodzimy do 14 lutego, który jest, uwaga, dniem walentynek, ale nie tylko, ponieważ tutaj dosyć ciekawie, bardzo mi się podoba takie powiązanie, że z jednej strony mamy Dzień Walentynek, a z drugiej jest to też Dzień Wiedzy o wrodzonych wadach serca, <laughs> co trochę brzmi, no właśnie, brzmi trochę absurdalnie.
O, to nie może być przypadek. <laughs>
No i jeszcze mamy Światowy Dzień Małżeństwa. To już tak bardziej sprzyjające odniesienie do walentynek.
To ja mogę na szybko odbić piłeczkę. Nie wiem, czy... Pewnie wiesz, że jest taki dzień, ale nie wiem, czy wiesz, kiedy on przypada. Jest to 15 lutego. Jest to odpowiedź chyba na te wszystkie święta zebrane.
Tak, to wiem.
Jest to dzień singla. Tutaj no raczej nie jest to zaskoczenie dla nikogo, ale myślę, że warto to wyróżnić po tylu strzałach, <laughs> jakie ty dałeś z tej sekcji miłosnej.
Oczywiście. <laughs> Tak jest.
Więc to tak pokrótce, po prostu jest. Jeśli chcecie, świętujcie, jeśli nie, to nie. A kolejne święta, jakie sobie opisałem, przypadają na już końcówkę lutego. I jest pierwsze święto jest 24 Jest to otóż Dzień Niespodziewanego Całusa, czyli po prostu prezentujesz komuś, oczywiście gdzieś tam w granicach rozsądku, nie że podchodzisz do zupełnie obcych ludzi i zaczynasz tam lizać po szyi, tylko podbijasz do osoby, która jest ci dobrze znana i od której wiesz, że nie dostaniesz później w odpowiedzi zwrotnej liścia na przykład i prezentujesz mu takiego, mu bądź też jej takiego całusa.
O. Piękne, bardzo mi się podoba. Jest to w ogóle 10 dni po walentynkach, więc tak miło też, tak, że ta czwórka jest.
Tak, idea jest przyjemna. Tak, żeby podgrzewać ten ogień, wiesz, w znajomości, w związku.
Tak, żeby to nie było tak, że wiesz, że jeden dzień i się wypala, nie? I nagle, wiesz, przypominasz, zdajesz sobie sprawę z tego, że a nie, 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 mamy więcej.
Tak, więc to też krótkie święto, idea oczywista, bardzo przyjemna, polecam każdemu. <laughs>
<laughs>
Kolejne święto przypada na 25 lutego. Jest ono dla mnie tutaj z drugiej części tego miesiąca chyba najciekawsze. I to jest też święto, które sobie szerzej rozpisałem.
Okej.
Jest to Światowy Dzień Powolności. I chodzi o to, żeby w końcu wychillować i troszeczkę odpuścić.
Mhm.
Nawet zostały zdefiniowane zasady, które opisują, co powinno się tego dnia robić. Zaraz je przytoczę też pokrótce i dajcie znać, czy się z tym zgadzacie. Dla mnie niektóre z nich są dosyć kontrowersyjne i wydaje mi się, że to jest po prostu marnowanie czasu, a nie dzień, a nie celebrowanie Dnia Powolności, no ale to już pozostawiam subiektywnej ocenie.
Mhm.
Więc tak, zasada pierwsza to wstań wcześniej niż zwykle, chociażby 5 minut. I dzięki temu będziesz miał więcej czasu na ogolenie się, zjedzenie śniadania, czy też zrobienie makijażu.
<laughs> Okej.
Zasada druga to, jeśli czekasz w kolejce, na przykład w sklepie albo u lekarza, to nie denerwuj się, tylko porozmawiaj z innymi ludźmi i możesz w tym czasie równie dobrze zaplanować swój wieczór, czy też jakieś kolejne działania. Moim zdaniem jest to sensowne i to powinno obowiązywać nas raczej każdego dnia. I też staram się troszeczkę przestawiać na to, a nie, wiesz, przeskakiwać z nogi na nogę i tylko czekać na swoją kolej.
No, dokładnie. To jest super. Mhm. No tak.
Zasada trzecia. Jeśli idziesz do baru, na przykład na kawę albo na jakąś herbatę, to pozdrów barmana. <laughs> Nie wiem, to jest chyba zwykła oznaka sympatii, zrobienie komuś dnia, tak mówiąc.
Czekaj, a propos barmana, to nie tylko tego dnia można pozdrowić barmana, ponieważ jak gdzieś znalazłem, to na 6 lutego jest Międzynarodowy Dzień Barmana, więc możecie i 6 i 25 lutego pozdrowić barmana.
Okej. To jest chyba tak jak trochę z tymi związkami i z całusami. To po prostu trzeba podgrzewać.
Tak.
Miłość między klientem a barmanem powinna zostać utrzymana.
Mi się wydaje, że tak, a luty to jest tak naprawdę miesiąc miłości i barmanów.
O tak, albo miesiąc miłości do barmanów.
<laughs> Albo miłości do barmanów. Bęk, mamy to.
Tak, jak jesteś barmanem i jesteś w związku, to masz po prostu kombo.
Wow, to jest twój miesiąc tak naprawdę.
Tak jest. Dobra, przejdę do zasady kolejnej. Unikaj, oczywiście jeśli jest to możliwe, robienia dwóch rzeczy w tym samym czasie, czyli nie jedz podczas oglądania telewizji, nie rozmawiaj przez telefon podczas pracy przy komputerze.
Nie, no jak to? No nie.
No ja myślę, że to jest dobre, bo bardziej się skupiasz na tym, co jesz, faktycznie twoje zmysły mocniej angażują się w ten cały proces, ale też nie jest to chyba taka konieczność i nie ratuje to faktycznie twojego dnia.
Znaczy, ja bym powiedział, bo mi się tak kojarzy, że ten dzień to jest tak naprawdę taki dzień leniwy. I ja bym powiedział właśnie, że żeby to połączyć, żeby tak sobie pooglądać.
Taki dzień wagarowicza dla dorosłych ludzi.
Tak, tak.
<laughs>
No, a tutaj tak nie rób tego, a to psikus taki.
No to też jest to, o czym mówiłem, że niektóre nie bardzo się tu kleją.
Nie spodziewałem się tego. Mhm.
Dobra, kolejne. Zapisz się do pobliskiej siłowni, a nie do tej po drugiej stronie miasta. Banał jakich wiele. Przejdę dalej. Nie zapełniaj swojego kalendarza na maksa i naucz się czasem odmawiać. Będziesz miał więcej chwil dla siebie i dla rodziny. Moim zdaniem kolejna prosta zasada, ale też użyteczna. Czyli no, to, co się od małego powtarza, żeby być asertywnym, kiedy jest taka potrzeba.
No, to tak. Mhm.
Później jest tak. Czasem zaszalej i nie rób obiadu, tylko zamów jedzenie do domu.
<laughs>
<laughs> Czyste szaleństwo. Nie no, tak się śmieję, ale faktycznie to czasami ratuje dzień.
No pewnie, że tak. Jak czasami wystarczy, że albo się zaplanuje, że tego dnia się tak na przykład nie chce, znaczy nie, że tego dnia zamawiamy po prostu, się tak zaplanuje, u mnie przynajmniej tak jest, albo po prostu jest już taki dzień, że no to co?
Mhm. To jest, myślę, jak najbardziej sensowna wskazówka i jeśli ktoś cały czas jest w tym pędzie, to faktycznie jeden obiadek nie jest to wielki koszt, a sporo czasu można zaoszczędzić.
<laughs> No. Mhm.
Dobra, punkt numer 9. Rób zakupy w lokalnym sklepie, nawet jeśli wyniesie to trochę więcej pieniędzy. To takie dyskusyjne, aczkolwiek z punktu widzenia oszczędzenia czasu może mieć to jakiś sens.
No i też takie wspieranie bardziej tych takich
Mhm.
małych przedsiębiorczości, to na to zdecydowanie warto zwrócić uwagę.
W obecnym czasie tym bardziej.
Mhm.
Dobra, później jest tak. Zamiast podjeżdżać samochodem pod same drzwi restauracji albo kina, wybierz spacer. To niekoniecznie musi służyć oszczędzeniu czasu, aczkolwiek pozwoli się prawdopodobnie wychillować.
<laughs> No właśnie.
I ja tutaj sobie pomyślałem od tej strony, że raz, że świeże powietrze, rozbudzenie organizmu, krążenie, bla, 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 cały układ oddechowy. To druga strona jest jeszcze taka, że wiele osób za kierownicą bardzo mocno się irytuje i denerwuje na pozostałych uczestników ruchu drogowego.
Mhm. A z drugiej strony też wiesz, tak można to połączyć, można się, nie wiem, czy to w sumie miało takie znaczenie, ale można połączyć to i po prostu wyjść wcześniej, iść na spacer, ale do tego kina mimo wszystko.
Mhm.
Nie wiem, czy to o to chodziło, czy po prostu chodziło o spacer.
Nie wiem, spowolnić to spowolnić. Jeśli spacer jest dla ciebie spowolnieniem, no to gitara. Jeśli samochód, no to też dobrze. Także wybierzcie, co wam leży. Jak najbardziej. Punkt kolejny. Wieczorem poczytaj gazetę zamiast skakać pilotem po kanałach. Tutaj gazetę zamieniłbym może na coś innego, niekoniecznie na coś skupionego na świecie, który cię otacza, bo to też może wywoływać różne emocje, a raczej postawiłbym na, nie wiem, książkę fabularną, jeśli ktoś jest fanem, albo jakiś artykuł popularno-naukowy, raczej w tę stronę mnie ciągnie. Jest to przyjemne wyciszenie i faktycznie telewizję przebija to o stokroć, moim zdaniem. I też wiele osób chyba już obecnie do tego podobnie podchodzi, bo jak nawet rozmawiamy często gdzieś w swoim gronie, to praktycznie nikt już z telewizora nie korzysta.
Mhm.
Chyba że ktoś już miał ten telewizor w mieszkaniu, do którego się wprowadzał, albo ktoś mieszka jeszcze z rodzicami, a wiadomo, że rodzice no to troszkę starsi od nas, więc co za tym idzie, no to przyzwyczajenia też są inne.
No zdecydowanie tak.
Więc tutaj jestem za i polecam. Dobra, podpunkt kolejny. Ciesz się życiem...
Jezu, ile tych podpunktów? <laughs>
14, poczekaj.
O kurde.
<laughs> Ciesz się życiem w swoim mieście, nieważne jakie by było. Tutaj pozdro Łódź. <laughs> Nie wiem, czy nie kojarzysz Perły Północy?
Czemu Łódź?
Dobra, nie. Okej, pominę. To jest taki nowy trend, jeśli chodzi o memy, czyli Bydgoszcz oraz Łódź określane są perłami północy, co nie ma żadnego sensu. No już bardziej Bydgoszcz, ale nadal.
Okej.
Plus Łódź jest uważana za jedno z najbrzydszych miast w Polsce.
No to tak, to pod tym względem tak. A, okej, dobra, chyba że to miałeś w ten sposób na myśli. No to Bydgoszcz też, tak. Byłem raz w Bydgoszczy, podobno tam jest jakiś wielki super teatr i tak dalej. Byliśmy, a to taka rudera, że u nas był ładniejszy jest ten teatr w Iławie.
Okej, dobrze wiedzieć. Ja w Bydgoszczy dawno temu nie byłem, a tym bardziej przy teatrze. Dobra, punkt 13. Jeśli masz 15 dni urlopu, to 10 wykorzystaj na wakacje, a 5 pozostałych na odpoczynek bądź też po prostu regenerację. To nie wiem, jakim cudem zostało to podpięte pod jeden wyszczególniony dzień w całym, no właśnie, w całym kalendarzu, więc możemy to pominąć i
Jeden dzień. <laughs> To jest dzień takiego lifestyle'u może po prostu.
chyba tak na to wychodzi. Po prostu źle ktoś nazwał, ale zamysł był okej. <laughs> I punkt 14. Przestań powtarzać, nie mam czasu. To wydaje mi się bardzo istotne i nie przypadkiem zostało to umieszczone na samym końcu. A chodzi o to, żeby zwrócić największą uwagę na to, że ludzie cały czas sami sobie wkręcają, że nie mogą się z czymś wyrobić, że tu nie zdążę, tam nie zdążę. I tutaj jestem skłonny, żeby samemu też się zastosować do tego, bo łącząc kilka rzeczy w swoim życiu, które zabierają dużo czasu, To też mi się często zdarza albo w głowie, albo komuś powtarzać, że nie, bo ja się nie wyrobię, nie mam czasu, zajęty jestem i tak dalej. I tu chciałbym się zastosować do tego, ale myślę, że to musi jeszcze troszkę czasu minąć, żebym potrafił sobie to postrukturyzować i poukładać.
Mhm. No, mnie tak samo. To a propos tej prokrastynacji, tak przy okazji też.
Także tutaj z tym warto walczyć, ale pewnie nie jest to zbyt proste.
No na pewno nie. Przynajmniej ja tak mówię za siebie. Albo właśnie to też wygląda tak, że wiesz, że łatwiej jest mi jest powiedzieć, wiesz, że to nie jest łatwe i wiesz.
Mhm. Dobra, i mój ostatni punkt, czyli Dzień Pozdrawiania Blondynek. Przypada on na 26 lutego i tutaj od razu powiem, skąd to wynika.
Mhm.
To jest dzień wprowadzony w ramach przeprosin za wszystkie głupie żarty, które są sprzedawane o blondynkach. Nie wiem, czy o tym słyszałeś.
Okej. Nie, nie słyszałem. W sensie żarty słyszałem, ale o tym dniu nie.
Mhm. Tak, to jest taki dzień, żeby przeprosić wszelkie blondynki, żeby pokazać, że to tylko żarty i żeby faktycznie nie ujmować komuś zasług, czy też po prostu działań, przez to, że ma taki kolor włosów.
Okej. A to jest z drugiej strony ładniej brzmi pozdrowienie blondynek niż przepraszania blondynek.
Tak, zdecydowanie. Zgadzam się. Więc to takie przyjemne święto. Myślę też, że odpowiednie do zakończenia naszego odcinka. Świąt wybraliśmy dużo, więc rozwodzić się nad każdym też nie było jak.
Mhm.
Aczkolwiek no tutaj mieliśmy po kilka punktów, które zajęły większą część naszych wypowiedzi. I tym samym myślę, że były one najważniejsze. Nie wiem, czy też masz takie odczucie, ale mi się zdaje, że te, które najszerzej omówiliśmy, to gdzieś tam podświadomie potraktowaliśmy jako te najbardziej istotne.
Mhm. No, albo najbardziej interesujące względem innych.
Mhm. Więc...
No, zdecydowanie tak. A też chciałbym dodać, że jeśli podobał wam się taki troszkę inny format, a bardziej może nie format, a tematyka, to możemy kontynuować to i tak mniej więcej przed jakby rozpoczęciem kolejnego i kolejnego i kolejnego miesiąca możemy po prostu zrobić taki odcinek, na przykład w ostatnią niedzielę miesiąca, czy tam przedostatnią na przykład. I tak właśnie omówić takie najciekawsze święta, jeśli chodzi o zbliżający się miesiąc.
Mhm. Albo możemy zrobić jeszcze w takiej formie, ale też dajcie znać, czy to ma sens, że obierzemy sobie na przykład jedno najciekawsze święto z całego miesiąca i grubiej je omówimy. Czyli, że na przykład tak jak będzie to święto zmarłych w Meksyku, to weźmiemy sobie sporą ilość materiału i cały odcinek poświęcimy na takie jedno święto, bo to też jest unikatowe.
Co? Jak ty Poczekaj, poczekaj, masz dużo materiału na temat święta zmarłych w Meksyku?
Jeszcze nie, ale wiem, <laughs> że jest dużo dostępnego, bo jest to też dosyć znane na świecie.
<laughs> Okej.
Chociaż temat też był już wielokrotnie opisywany, ale myślę, że jeśli chodzi o same święta jako takie w swojej istocie, to z pewnością znajdą się jeszcze inne, które warto określić gdzieś tam głębiej.
Mhm. Jasne. Jak będziecie chcieli, możemy równie dobrze bardzo długo podyskutować na temat Światowego Dnia Kociewia. To też jest okej.
No tak. Dzięki za uwagę, z tej strony kanału Minimalnie NieMy. Ja nazywam się Jacek, a ze mną był
Oskar, dziękujemy.